Proszę Państwa szanownego, jestem sobie na rynku w nietypowy dzień, 29 luty. Ale co mnie najbardziej zaskoczyło, że tu pisze kawiarnia NOWOROLSKI o charakterze zbliżonym do restauracji. Fajne, nie? Tu obsługa się jeszcze krząta, ale większej publiczności już wewnątrz nie ma. A tutaj z kolei pisze Cukiernia NOWOROLSKI o charakterze zbliżonym do restauracji. No więc, proszę Państwa, jest to dość nietypowe. No wnętrza są bardzo ładne tu wewnątrz sukiennic. Jest co oglądać. Nawet lepiej pokazywać, jak nie ma publiczności, prawda, bo lepiej widać jakieś, nie wiem, to chyba jednak naturalne jakaś roślina, proszę Państwa. No i tu znów, o, tu mamy piękne świeczniki, piękne wystroje, prawda? I znów kawiarnia NOWOROLSKI o charakterze zbliżonym do restauracji. I znów ten sam kwiatek, tylko inne wnętrze, prawda, jakiś inny obraz, inny wystrój. Widać, że się już przygotowują do zamknięcia, bo te kraty są poodsuwane. I tu znów cukiernia, prawda? A przedtem była kawiarnia, tu cukiernia. No i proszę Państwa, bardzo ładne, bardzo ładne wnętrze, dekoracje, nawet sufity, fajne lampy, lustra. No przyjemnie tu, czy jako w kawiarni, czy w restauracji, czy w cukierni, prawda? O, bardzo ładne drzwi, prawda? Bardzo to wszystko jest gustowne. Tylko ciekawe, że tak krótko jest otwarte, bo jest niedługo po 10, a widać, że oni tu już zamykają. Palta chyba obsługi, prawda? Tu jeszcze inny wystrój, jeszcze inne dekoracje, jeszcze inny sufit, jeszcze inne lampy. No bardzo to jest gustowne, ładne i na pewno ceny są adekwatne, prawda? Tu inny kwiatek dla odmiany. I znów kawiarnia NOWOROLSKI o charakterze zbliżonym do restauracji. Czyli wszystko w jednym, prawda? No tu taki czerwony z kolei pokój czy odcinek, prawda? Ale okazuje się, że to nie wszystko, bo tu jeszcze są zewnętrzne stoliki, w ciągu dnia są wystawiane. Tu widać, że jest ten jak gdyby barek wyszyn, gdzie skąd podają, prawda, potrawy. No ale I tu jest wejście, brakuje, prawda, kelnerów, barmanów, kucharzy. Chętnie przyjmą, prawda, więc można się zgłosić. Tylko nigdzie nie widzę, żeby pisało, od której do której jest czynne. Widocznie to jest tak troszkę ad libitum. No i organizują wesela, chrzty, komunie, bankiety, cuda. Kto nie chciał, byleby <laughs> dobrze zapłacił. Prawda, tutaj jeszcze przed kawiarnią fotele. Można sobie, proszę bardzo, posiedzieć. W tej chwili ludzi nie ma. I tu jest jeszcze, prawda, taka część podgrzewana, jak na tą porę roku. No, co prawda dzisiaj w Krakowie nie jest zbyt zimno, no ale przy siedzeniu to dostaje się trochę w łeb, więc podgrzewanie się przydaje. No i co najlepsze, już prawie wszyscy wyszli. Oni już czekają, żeby się ludzi pozbyć, ale niektórzy nie kończą konsumpcji, prawda? I twardo jeszcze siedzą. Zwłaszcza tu taka jakaś młodzieżowa grupka ku utrapieniu i denerwacji kierownictwa, znaczy tej obsługi. Na pewno za chwilę im ten gaz podgrzewany wyłączą, żeby ich skłonić do ewakuacji. Tu jeszcze są akurat drzewka, widać w tle. W tle widać kościół mariacki, prawda? No ale będą ich naprawdę już delikatnie wyrzucać, bo ci jedni się już w końcu zbierają. Tu za chwilę im, cześć, za chwilę im wezmą, zapną, za chwilę im zamkną tutaj to ogrzewanie, więc będzie wszystko ciekawie. To tyle, taka mała migawka spod kawiarni, cukierni i restauracji Noworolski w Krakowie. Amen.